Porównanie Jan Lodzik, Domenico Valentino.
Sponsorem walki wieczoru dzisiejszej gali jest miasto Jaworzno.
Starszy, bardziej doświadczony Valentino, osiem lat. Wzrost i zasięg ramion również na jego korzyść, ale niepokonany jest Jan Lodzik i na pewno zrobi wszystko, aby dzisiaj dopisać do swojego rekordu kolejne zawodowe zwycięstwo.
Dobry lewy sierpowy Jana Lodzika. Trafił mocno i od razu klinczuje Valentino.
No holding, no holding.
Mocny prawy, teraz podbródkowy jeszcze dołożył do tego wszystkiego Jan Lodzik. Odgryza się pojedynczym lewym, lewy prawy w wykonaniu Valentino, ale te ciosy nie mają jak na razie mocy. Mocny lewy trafia Jan Lodzik.
Dobrze przestrzelił, a raczej zrobił unik Jan Lodzik od razu po tym uniku lewy sierpowy.
Nie trzymaj, nie trzymaj.
Dobrze trafiony w tempo.
Dobry teraz lewy na dół. Ależ mocno trafia Lodzik.
Ale jak teraz Lodzik trafił.
Lewy, prawy, lewy sierp. Również dochodzi głowy Valentino. O, mocny prawy, kolejny potem e, od razu wyprowadzony na głowę Valentino. Ależ mocny podbródkowy.
O, dobry podbródek teraz Lodzika. Aż podrzuciło do góry Valentino.
Kolejny prawy mocny.
I podbródek, ale odpowiada Valentino. Jednak jeszcze jest gdzieś tam w nim ta taka doza nadziei, że coś w tym pojedynku może zmienić.
Seria mocnych ciosów, ale zarówno ze strony Lodzika, jak i Valentino, więc nie pozostali sobie dłużni.
Step back.
Niespełna minuta do zakończenia dziewiątej rundy.
Stop! Tak! Biały narożnik.
No takie zwycięstwo Janowi Lodzikowi oczywiście da
Nie, nie, przepraszam.
Oj, będzie odjęcie
One point.
bardzo dużo, ale będzie odjęcie punktu.
punktu.
One point. One point. Nie uderzaj po komendzie break bez kroku w tył, ok?
Panie i panowie, po pełnym dystansie dziesięciu rund najważniejszego starcia dzisiejszego wieczoru o jego werdykcie zdecydowali sędziowie punktowi, którzy ten pojedynek oceniali następująco. Marcin Godoń dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden, Robert Gortat dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i Arkadiusz Małek dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu jeden. Wszyscy trzej dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Jan Iron Lodzik!